Dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie. Z kolejny odcinek z symulatora do otwierania skrzynek w C S G O. Dzisiaj nie tylko będziemy otwierać skrzynki, ale też pokażę Wam, skąd pobrać tego symulatora i jak go zainstalować, aby działał. Więc wchodzimy w link podany w opisie. Jedziemy na dół, to jest Game Banana stronka. Klikamy manual download, dwadzieścia osiem megabajtów. Kopiujemy to na pulpit, jeżeli nam się pobierze. To jest z archiwum WinRAR. Wypakowujemy to tutaj, klikamy wypakuj tutaj. Jak nam się wypakuje, będziemy mieć taki oto folder, jest to C S G O Sim jeden kropka jeden kropka dwa. Wchodzimy w ten folder i tutaj mamy tą aplikację, w którą klikamy i ona nam się uruchamia i mamy coś takiego, nie? Mniej więcej wiecie, jak kupić, mamy tutaj pieniądze, na początku mamy pięć euro, mniej więcej będziecie wiedzieć, jak kupić te skrzynki i klucze do nich. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, bez której ta aplikacja wam nie będzie działać. Trzeba zmienić właśnie czas tutaj na Stany Zjednoczone, czas, data. Na Windows osiem, zaraz to pokażę. Wchodzimy w wyszukiwanie, region i tutaj mamy, tutaj powinniście mieć polski, zależy jak to chce, macie polski i z polskiego zmieniacie na angielski Stany Zjednoczone. O, zastosuj, bo jeżeli nie zmienimy na Stany Zjednoczone z polskiego, nie będziemy mogli ani kupować skrzynek, ani kluczy, więc no dupa będzie, nie, nie będzie praktycznie wcale działać. Potem, jeżeli już nam jest to niepotrzebne, jeżeli już nie gramy w to, możemy sobie spokojnie zmienić na polski, nie, nam nie przeszkadza. Jeżeli chodzi o Windows siedem, tutaj w pasku klikamy i wpisujemy język i mamy to samo co w Windows osiem. No i dobra, no, mam nadzieję, że to będzie wszystko, że pomogę w instalacji. Teraz może przejdźmy do tworzenia skrzynek. Dobra, otworzymy może najpierw pięć chorągwiek. Co nam poleci? Tutaj możemy sobie muzyczkę włączyć.
Boże, znowu Diglett. Dobra. Może teraz sobie otworzymy... Otworzymy sobie te skrzynki Brawo. No, ale kluczy to nie miałem. No nie mam kluczy, więc nie otworzymy sobie. Brawo. Dobra, no to zostało nam jeszcze dziesięć chrom jeden. To nam poleci. Pierwszym skinem to będzie Glock Katakumba. A drugim skinem będzie yy, Olbrzym C M, nie wiem, co to jest. Hmm, hmm, hmm. Cały raz skiny. No. Mhm. No mógłbyś ten Galil, wolałbym tego Galila dużo. Na pewno jest dużo więcej droższy niż ta katakumba, którego katakumba. Galil stój. Jest, tak jest. Dobra, zaraz zobaczymy. Otworzymy wszystkie skrzynki, ile to jest warte. Dobra. To jest warte całe jeden i pół euro. Jeszcze sobie sprzedam to skiny.
I mamy teraz właśnie całe trzydzieści siedem euro i siedemdziesiąt centów. Tutaj właśnie w tym symulatorze. I za to mogę sobie otworzyć, teraz wam powiem, jednego cobblestone'a, ale no, czy mi się to opłaca? No, raczej nie, ale spróbujmy. Może akurat się popatrzci, to Dragon Lore w dropie albo Knight, zobaczymy. Cobblestone, zamykam oczy. No i Mark dziesięć. No i dobra, to było na tyle. Zapraszam na, do subskrypcji mojego kanału, do łapkowania. Już niedługo powinien się pojawić odcinek z C S G O, to będzie deathmatch lub jakiś meczek na serwerze, jeszcze zobaczymy, nie stale. Cześć, trzymajcie się, na razie.